Kalifornia, najważniejsze informacje, czyli jeden z najsłynniejszych stanów wchodzących w skład Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. I jest to najludniejszy stan, zamieszkany przez trzydzieści osiem milionów dziewięćset czterdzieści tysięcy ludzi. I co ciekawe, od niedawna obserwujemy tutaj taki lekki trend spadkowy. Do tego Kalifornia jest trzecim pod względem wielkości stanem no, w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej i zajmuje powierzchnię czterystu dwudziestu trzech tysięcy dziewięciuset sześćdziesięciu siedmiu kilometrów kwadratowych. Jest wyprzedzona tylko przez Alaskę i Teksas. Stolicą stanu jest Sacramento, zamy-, zamieszkane przez pięćset dwadzieścia tysięcy ludzi. Oczywiście w Kalifornii są większe miasta od Sacramento, ale to właśnie Sacramento jest stolicą. I tak, oczywiście najsłynniejsze miasto Kalifornii, czyli Los Angeles, jest tym miastem największym. Jest zamieszkane przez prawie cztery miliony mieszkańców. I Los Angeles tworzy obszar metropolitalny Los Angeles, który jest zamieszkany przez osiemnaście i pół miliona ludzi. I tu mamy wiele miast, miejscowości takich jak Los Angeles, Long Beach, Riverside, Santa Ana i inne. Oczywiście Los Angeles jako miasto i jako metropolia są drugie pod względem wielkości w Stanach Zjednoczonych po Nowym Jorku. Czyli Nowy Jork jest większym miastem, ale też jest większą metropolią. Jeśli chodzi o inne duże miasta w Kalifornii, to mamy też San Diego, milion czterysta tysięcy mieszkańców, San Jose, około dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców i San Francisco, osiemset dwadzieścia tysięcy mieszkańców. I tak San Francisco, San Diego są mniejsze od naszej Warszawy, chociaż często, kiedy na przykład myślimy o San Francisco, to może nam się wydawać, że to jest potężne, wielkie miasto. Miasto może nie, ale jeśli chodzi o ten obszar, który jest wokół niego, to naprawdę jest on duży. Najwyższym szczytem jest Mount Whitney, wznoszący się na cztery tysiące czterysta dwadzieścia jeden metrów nad poziomem morza. Jest to najwyższy szczyt Stanów Zjednoczonych tej części kontynentalnej. Ponieważ Alaska, może nie kontynentalnej, tylko, y, jeśli chodzi o stany wewnętrzne, ponieważ Alaska jest traktowana z tym najwyższym szczytem Stanów Zjednoczonych jako stan zewnętrzny. Więc w tej Ameryce, w tych, przepraszam, Stanach Zjednoczonych skupionych w jednym miejscu, to właśnie w Kalifornii jest najwyższy szczyt. Ale to właśnie też w Kalifornii znajduje się najniższy punkt w Stanach Zjednoczonych i ogólnie w Ameryce Północnej. Jest to Badwater Flat w Dolinie Śmierci, który jest osiemdziesiąt sześć metrów pod poziomem morza, czyli najgłębsza depresja w Ameryce Północnej. Co ciekawe, Ten najwyższy punkt, czyli Mount Whitney, i najniższy punkt, czyli ten Badwater Flat, dzieli około stu trzydziestu pięciu kilometrów. Tak można powiedzieć, że no jak na takie skrajności są to punkty od siebie niedaleko. Jeśli chodzi o powierzchnię, to około czterdzieści pięć procent jest zalesiona. Jeśli chodzi o lesistość, to jest to jeden z tych stanów, który posiada najwięcej lasów, ponieważ około czterdzieści pięć procent Kalifornii jest pokryta przez lasy. Ale kiedy spojrzymy na południowe obszary Kalifornii, to tam zobaczymy, że jest dużo pustyń, ponieważ około jednej czwartej, około dwudziestu pięciu procent Kalifornii to są pustynie. No ale dotyczy to głównie południowych części Kalifornii. Musimy zdawać sobie też sprawę, że Kalifornia to też duży obszar, jeśli chodzi o góry, jeśli chodzi o wyżyny i o tym też trzeba pamiętać. Jeśli chodzi o języki, to najpopularniejszym językiem jest język angielski i nim na co dzień posługuje się pięćdziesiąt sześć i jedna dziesiąta procent mieszkańców. Ponad połowa. Językiem hiszpańskim na co dzień posługuje się dwadzieścia osiem i trzy dziesiąte procent, a innymi językami na co dzień posługuje się piętnaście i sześć dziesiątych procent mieszkańców. Więc jak widać, ten udział angielskiego jest przeważający, no ale nie jest przytłaczający. Oczywiście Kalifornia to też najbogatszy stan Stanów Zjednoczonych, którego P K B wynosi około trzech i pół biliona dolarów, ponad dziewięćdziesiąt dwa tysiące dolarów na osobę. Czyli no, <laughs> można powiedzieć, Kalifornia bez problemu w tej pierwszej dziesiątce państw by się znalazła, gdyby, gdyby była samodzielnym państwem. Musimy zdawać sobie sprawę, że jest to efekt bardzo mocno rozwiniętego przemysłu wydobywczego, elektronicznego i całej masy innych gałęzi. Kalifornia naprawdę, jeśli chodzi o rozwój, jeśli chodzi o ekonomię, jest mocno rozwinięta. I oczywiście i turystyka jest ważna, i rolnictwo jest ważne, ponieważ w Dolinie Kalifornii no, produkowana jest żywność, która pokrywa około jednej trzeciej zapotrzebowania Stanów Zjednoczonych, czy też na przykład przemysł filmowy, ale tu bardzo ważnym, można powiedzieć, elementem jest Dolina Krzemowa. Są miejsca, gdzie rozwijają się usługi oraz elektronika. Wszyscy wiemy, że to właśnie tutaj są siedziby takich gigantów jak Google, eBay, Facebook, no i setki innych firm, z których duża część jest jednymi z największych firm na świecie. Pamiętajmy, że Kalifornia to gigantyczne innowacje, gigantyczne, można powiedzieć, inwestowanie właśnie w takie nowoczesne technologie. Nie mówiąc już o rozwiniętych innych elementach tej ekonomii, gospodarki, jaka w Kalifornii istnieje.
Ale może powiedzmy dwie rzeczy o samej historii. Ponieważ Kalifornia była zamieszkana przez przeróżne ludy, przeróżne plemiona, Czumasze, Pomo, Mojave, Serrano i tak dalej, i tak dalej. W osiemnastym wieku Kalifornia została skolonizowana przez Hiszpanów, przez hiszpańskich osadników i stała się ona częścią Nowej Hiszpanii. W tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku, tak samo jak inne terytoria, które wchodziły w skład tego wicekrólestwa, stała się niepodległa i stała się częścią Meksyku. Tylko że doszło do powstania osadników amerykańskich, doszło do wojny meksykańsko-amerykańskiej w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego, no i w końcu Kalifornia stała się częścią Stanów Zjednoczonych i w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku została przyjęta do Unii jako trzydziesty pierwszy stan. Tutaj bardzo ważnym wydarzeniem była gorączka złota, kiedy to na terenie Kalifornii doszło do odkrycia złota, no i spowodowało to, że gigantyczne liczby osób zaczęły podróżować do Kol-, podróżować do Kalifornii. No, tych, którzy zdobyli bogactwo, było niewielu, ale ci ludzie <laughs> zaczęli tam po prostu się osadzać. Rozwinęło bardzo mocno się San Francisco, stało się bardzo dużym miastem. Później, początek wieku dwudziestego, to znowu Los Angeles staje się, e, można powiedzieć, centrum amerykańskiego show biznesu. No, to jest coś, o czym wspominałem, ten przemysł filmowy nadal jest ważnym elementem. Tylko że oczywiście doszło też do rozwoju rolnictwa, ponieważ w tej Dolinie Kalifornijskiej są ku temu doskonałe warunki. Rozwinął się przemysł naftowy, kosmiczny, ale też ten dotyczący, y, rzeczy związanych z internetem, z informatyką, z komputerami. To jest coś, co spowodowało oczywiście, że ta Kalifornia stała się bardzo ważnym, y, można powiedzieć, stanem. I tak jak powiedziałem, stała się stanem, który jest najbogatszym, stanem, który ma oczywiście bardzo duży wpływ, jeśli chodzi o P K B, jeśli chodzi o rozwój wszyst-, jeśli chodzi o rozwój całych Stanów Zjednoczonych. Polityką, podejściami do niektórych rzeczy nie będę się zajmował, to nie jest kanał tego typu. Więc Kalifornia jest nie tylko piękna, nie tylko mocno rozwinięta, nie tylko różnorodna, ponieważ mamy pustynię, mamy lasy, mamy góry i miejsca, gdzie jest naprawdę zimno w niektórych porach roku, więc bardzo ciekawe miejsce. Na dzisiaj dziękuję i oczywiście zapraszam ponownie.